Witajcie moi mili w szóstym odcinku Asylum. I wita was też Maciek, przyrządzający łososia. O tutaj. Dla przypomnienia, w ostatnim odcinku pożegnaliśmy Teresę. Maćkowi udało się też awansować, ale patrząc na jego grafik pracy, to myślę, że teraz nie zaawansuje, bo idzie, idzie do pracy na trzecią w nocy, a brakuje mu jeszcze trzech punktów umiejętności i jednego przyjaciela. I jednego przyjaciela mu brakuje, tak. No nic, pójdzie do pracy, zobaczymy, może zdarzy się cud. Idź spać od razu. Tak, wszyscy mają katar. Dokładnie. Także będziemy się z tym bawić. Weź tu jeszcze przed snem nakarm rybki, może wyczyść jeszcze, bo ci brakuje punktu sprzątania, możesz troszeczkę posprzątać. I kładź się spać i pójdziesz do pracy i zobaczymy, co z tego będzie. Na szczęście mamy jakieś wolne łóżko do położenia się. Aha, mamy nową uczestniczkę. cztery, pięć, sześć osób mamy i mamy tylko cztery łóżka. Musimy dokupić jedno łóżko. Będzie to takie same łóżko, jak mają wszyscy oczywiście, tylko zmienię może tym razem pościel. Powiedzmy, że był nowy rzut pościeli. I idź se tu, Maćku, spać. Już ludzie gadają, że ja mnie udała. O, Janina ma koszmar. No nie! W ostatniej chwili to zrobiła, to było chamskie. Ostatnie łóżko... O, wstała Janina. Kładź się do tego łóżka, ale już. Już idą i już się czają na te łóżka. I dobranoc. Widzimy się jutro rano. To znaczy o trzeciej w nocy. Janina, jaki głód! Okej, jest po drugiej. Przyjechał y, samochód po Maćka, więc musimy niestety wstać. Zabawa jest bardzo niska, więc proszę cię o obejrzenie sobie tego, jak to się nazywało. Co, co... Łapacz snów, arcy, aparty, tak. No i biegniesz do pracy. Widzimy się o dziesiątej. Mam nadzieję, że cię nie zwolnią, ani nie zrobi się, ani nie zrobią ci demoted. Mamy godzinę szóstą rano, ludzie powoli wstawają. Jejku, to dziecko za dwa dni już będzie nastolatkiem. W ogóle mamy już prawie zimę. Kiedy to wszystko się stało? Strasznie szybko ten czas leci. A wy co tutaj? Gratulujecie sobie, że... gratulujesz mu, że stracił pracę, tak? No, ona ma już trzech najlepszych przyjacieli na zawsze. Przyjacieli, przyjaciół. Jej celem życiowym jest osiągnąć pozycję magnat wydawniczy. No to jesteś na dobrej drodze, Petronela. Jesteś autorką horoskopów póki co. Wszyscy dzieci są chorzy, przecież tu zaraz będzie opieka społeczna. O, Ela powraca do zdrowia, super.
Petronela, do pracy chyba jedziesz, co nie? Czy wolisz sobie rzucać piłkę? Tu czekają na ciebie. Nie? Wolisz sobie rzucać piłkę z kochany? O, już mają miłość! To się przed chwilą musiało stać. Ten jest bezrobotny. No, Maciek wrócił z pracy, nie zaawansował, ale podniosła mu się pewnie trochę ocena pracy. Idzie pani listonoszka, oczywiście Michalina wróciła z nami. Bierzemy się za umiejętności. W ramach uczenia się możesz posprzątać. Wyczyść, wyczyść. Jutro nie idziesz do pracy, pojutrze nie idziesz i w niedzielę też nie, więc mamy bardzo dużo czasu, żeby się <laughs> nauczyć tych wszystkich umiejętności i zdobyć przyjaciół. Grabienie liści też daje nam umiejętność sprzątania, więc sobie przyjdziemy tutaj pograbić. Piotr, idziesz do pracy? Idziesz! Dziennikarz dochodzeniowy. Jan powraca do zdrowia, co oni tak nagle wszyscy zdrowieją? Pora na rybki. I zajmuj się łazienką. Przydałoby ci się przespać. Masz prawo do odpoczynku, idź spać. O, ja nie wziąłeś rachunki osiemset siedemdziesiąt. Mam moda na rachunki pięćset razy wyższe. Ale to jest niemożliwe, przecież pięć razy mniej z osiemset siedemdziesiąt. Co by było? Momencik. Jakieś niecałe dwieście simoleonów. A może dlatego, że w czwartki przychodzą mniejsze te rachunki. No i co, oni są uroczy. Przyszła do niego. Czy ona jest nadal zła na Maćka? Nie. Już im przeszła złość. A Maciek ją nadal kocha. No, urodziny Piotra i Eli, okej. Będziesz teraz ćwiczył jogę. Ciekawa pozycja, muszę ją wypróbować, chociaż trochę się boję, bo ostatnio trochę zaczęłam ćwiczyć jogę, ale jeszcze nie jestem aż tak zaawansowana. O, znowu choróbsko Eli. Co mała, zajęli ci łóżko znowu. No i znowu tutaj jakieś zachcianki. Uuu, ty masz teraz z Janiną chemię. Hmm, hmm, hmm. Coś z tego może być. Dobra, mamy ten punkt, super. Jeszcze technika i sprzątanie. Czy trzeba tu coś albo posprzątać, albo... No prysznic zawsze trzeba posprzątać. Ale i tak będziemy musieli do książki usiąść. Kosz ktoś kopnął znowu. Robactwo się zakociło. Nie. Petronela powraca do zdrowia, super. O, jaki dobry człowiek, sprejuje robaczki. Maćku? Dobra, Maćku, połóż się spać. No, już się ubierają w ciepłe ubranka. Tak się zimno zrobiło.
Dobra, myślę, że możesz, Maćku, wstać, zająć się akwarystyką i w poniedziałek musi być awansik. Petronella budzi się gwałtownie z drzemki przy biurku. Ma dziwne przeczucie co do tego, jak powinien wyglądać nowy horoskop, który przygotowuje. Dochodzi do przekonania, że raz na sto lat gwiazdy układają się w odpowiedni sposób, gwarantujący szczęście wszystkim osobom, które tego dnia się oświadczą. Petronella zastanawia się jeszcze chwilę, ponieważ horoskopy to nie nauka ścisła, a jeśli się pomyli, tysiące czytelników mogą oświadczyć się w niewłaściwym czasie. Czy Petronella powinna doradzić czytelnikom oświadczyny, czy wymyśleć inny horoskop napisany w nieco mniej zobowiązującym tonie? Ja myślę, że zachęcamy do oświadczyn. Miłość przenosi góry, więc Petronella zachęca swoich wiernych czytelników, by się oświadczyli i wykonali kolejny krok w swoim związku. Lub w przypadku niektórych od razu dwa lub trzy kroki ku wielkiemu rozczarowaniu mieszkańców miasta. Miłość nie ma nic wspólnego z układem planet i do redakcji zaczynają napływać dziesiątki skarg. Szef gazety, dla której pracuje Petronella, nakazuje uprzątnąć stosy korespondencji i odpowiedzieć na każdy list. Petronella siada przy biurku i zaczyna pisać przeprosiny. Zostaje także zmuszona do zapłacenia osiemset pięćdziesiąt simoleonów za wynajęcie pokojówki, która posprząta stosy listów. Okej. Nic się nie stało. Piotr, co ty robisz? Na rowerek poszedłeś, tak? Czemu sobie jedzenia nie zrobisz? Dobrze, przydałoby się teraz coś zjeść. Nie mamy jedzenia! No nie, no musimy zadzwonić po to jedzenie. A co ty chcesz od Janiny? Opowiedzieć sprośny żart chcesz? Chyba żartujesz. No nie, no nie chciałabym, żeby teraz ktoś zeszedł. Kupujemy pełną lodówę. Zobaczymy, czy ktoś łaskawie tu przyjdzie i odbierze zakupy od pani Aliny. Prawo. Teraz możesz pograbić te liście przecież. Alina, teraz gdy nie mam już więcej roboty, może byśmy spędzili trochę czasu ze sobą? Czy ty do nas się zalecasz? Zobaczmy, czy się podobamy. Nie, nie podobamy się. Ale w sumie ona może zostać naszą przyjaciółką. Potrzebujemy przyjaciół. Spróbujmy ją przyjaźnie objąć. No i mamy przyjaciółkę. A kto to z tobą przyjechał? Alojzy Gazeta. No ładnie. No wiem, że nie lubisz sprzątać, ale musisz. Tego wymagają od ciebie w pracy. No i patrzcie, teraz jest osiemnasta godzina. Kto? Piotr, jesteś staruchem. I chcesz urządzić przyjęcie urodzinowe, tak? Simowie, którzy się z tobą starzeją. No chyba nikt. Zobaczmy, czy masz jakieś ubrania inne. Moje życie jest całkiem niezłe, jak do tej pory. Pora wykonać następny krok i sprawić, aby przyszłość stała się jeszcze lepsza. Okej. O, to może dajmy ci, że będziesz chodził sobie w takim dresiku. Chcesz bardzo urodziny urządzić, to ja w sumie jestem za tym, żeby urządzić urodziny dla młodej, bo młoda też dzisiaj ma urodziny. Otomanów nie zaprosisz, bo oni nie mają telefonu. Możesz zaprosić jakichś takich ludzi.
No i będzie teraz impreza i ja wam mówię, co się teraz wydarzy. Idzie już Michalina i Wiktor aspirant. I co, i tyle? No mam jeszcze Alinę, także impreza jest gruba. Ja myślę, że ona jest tak gruba, że możemy nawet zadzwonić po pizzę. No nie, te się znowu biją oczywiście. Tu znowu jest bitka. Scenariusz, punktacja imprezowa, nudy. Pizza jest w drodze. Maćku, ty się tu szybko ucz i wkraczasz do akcji, bo ja mam taki pomysł, że posłuchajcie, Petronela dzisiaj w pracy naczytała się o tych planetach i o tym wszystkim, o tych zaręczynach, o miłości, o ustawieniu planet, że Maćku, ty też sobie zaproś koleżankę, bo musisz zdobyć przyjaciół. Ja myślę, że Petronela tak się o tym wszystkim naczytała. O nie, biją się! Która wygra? Tak, więc impreza wygląda tak, że pani z pizzą czeka na zewnątrz, Zofia zaraz przyjdzie, Janina i Michalina się leją. Ela, Ela jest już nastolatką. I kim ona miała być? Ona miała mieć pragnienie popularności, więc jej to weźmiemy. Kręcą ją farbowane i siwe włosy. Okej, rozumiemy. Nie lubi, gdy osoba jest kreatywna. Okej, nie będę tego zmieniała. Simowie, którzy się postarzeją? Nie, chyba nikt. Mamy prawdziwy niewypał. Moje życie jest całkiem niezłe jak do tej pory. No, ciekawe, kto wygra. Ojeju, jak to wygląda. Janina wygrała. No tak, przecież ona jest młodszą oficerką, ona się umie bić, ona ma dobrą kondycję. Tak jak już mówiłam, Petronela naczytała się o tych planetach, układzie i miłości i niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Zobaczymy, co z tego wyniknie. O, cutscenka. Ojejku, to jest prawdziwa miłość. Tak. Patrzcie, jak oni pasują do siebie. Tak. Tak, no i dzisiaj mamy zaręczyny, tak jak zostało napisane w gwiazdach. Okej, będzie z tego weselicho. Spójrzmy jeszcze, jak ona wygląda. Ona wygląda, no bardzo podobnie tak, jak wyglądała do tego, gdy była dzieckiem. Ja bym ją obudziła, bo bym chciała jej zmienić ten wygląd odrobinę. No i tak, jak Piotr się załatwi, y, intryga, flirtuj z Michaliną. Okej, tak wygląda Ela. No widać, że otomana. Tyle, że podróżnik. Nie wiem, czy zmieniać jej te włosy. Może już jej zmienię tą fryzurę. Całe życie ma taką, w której by dobrze wyglądała. W żadnej. Mam tu takie podmianki. Ej, w sumie w takich dreadach by fajnie wyglądała. Jeden kolczyk tu mamy. Łańcuszek jest chyba po jej matce Teresie. Ona chyba miała łańcuszek, także damy jej ten łańcuszek po matce. <laughs> Mam jakieś takie cienie pod oczy, ale one chyba źle na niej wyglądają. Takie kreski cienkie jej tylko dam. Te brwi są trochę lepsze. Niech tak wygląda. No i patrzcie, nakłoniła go. Co on teraz zrobi?
Jak idziemy? Nie, tu jest Maciej, nie! Co? Maciek i zły! Policja przyjechała do tego! Te są obie w takich samych ubraniach! Spoliczkował go, jak się nienawidzą! I jeszcze policja do tego. Nie, Maciek jest zły i płacze. Rzucił pizzę na podłogę. Ten płacze, nie. Ale popatrzcie, Michalina się nie dała. Czy on jest zły na Michalinę? Czemu on jest zły na Michalinę, skoro ona nie pozwoliła mu się obłapywać? To nie jest jej wina, że Piotr jest taki zaborczy. No nic, może mu przejdzie złość. A może wróci teraz do Janiny? Jeju, biedny, będzie teraz płakał. Dobra, nie płacz, jedz tę pizzę. Miałeś się z Zofią zaprzyjaźnić. Obejmuj się z nią od razu. O, albo możesz nawet romantyczne rzeczy z nią robić, ale nie będziesz aż taki. Zofia ma męża, już dajmy jej spokój. Ale co z tą policją? Pojech... Nie, jest tu policja, stoi. Ale nie wyszedł policjant. Siedzi sobie w radiowozie i zostawiła go Alina swoją ciężarówką. A co, oni już nie są przyjaciółmi, tak? Z Aliną jest przyjaciółmi, jeszcze się musi uściskać z Zofią i będzie git, będziemy mieć wszystko. I w poniedziałek do roboty i tyle. Masakra, co tu się wydarzyło. A ja myślałam, że my naprawdę kochamy Michalinę. A ona się nie dała Piotrowi, bo on od razu z rękami tutaj do niej. Zamiast łagodnie, nie wiem, ją jakoś sugestywnie, temu przyjęciu urodzinowemu przydałoby się nieco więcej rozmachu. Akurat rozmachu to tu nie brakowało. Następnym razem zwracaj większą uwagę na swoich gości. Katastrofa. No nie, jeszcze, jeszcze z Zofią się uściskaj, a ty płaczesz. Nie. Zofia poszła. No dobra, jutro z Zofią się zaprzyjaźnisz. No, ty masz teraz wolne ciągle. Idź do łóżka. A cel życiowy Eli to... Nie ma jeszcze celu życiowego. To nastolatki nie mają celu życiowego? Hmm. To się w którymś momencie dopiero wyklarowywuje. Słyszę duchy. Czyżby Teresa wyszła spoza grobu? Piotr namalował obraz. Możemy go w ramach jakiejś wystawy tu gdzieś y, powiesić. Gdzie on by pasował? Może tutaj, na tą ścianę. Piotrze, co to przedstawia ten obraz? Taki trochę jakby zachód słońca? Hmm. Jak wstałeś, to zadzwoń do tej Zofii, pogadaj sobie z nią. Nakarm rybki. Idź na wycieczkę.
Aha, jasne. Ghost trującego bluszczu. Tym razem Petronela narysowała obraz. Możemy tu zrobić taką mini wystawę y, obrazów naszych kuracjuszy. I może być tak, że każdy będzie miał za zadanie narysowanie obrazu. Tu mamy po kolei jak w drzewku, jak na pasku. Pierwszy jest Piotra, drugi jest Petroneli. Teraz Janina by mogła narysować. Janina ma tylko jeden punkt kreatywności, więc to nie będzie nic wspaniałego na pewno. Takie wyjątki robię w takich rzeczach, żeby jednak nimi kierować, ale tak to nimi nie kieruję. Coś ty zrobiła, dziecko! Nie, no nie mamy przecież alarmu. Chodź tu, Maciek. Nikt tu nawet nie zna się na bezpieczeństwie przeciwpożarowym. Szybko odkładaj tą książkę i o- gaś ogień. Wszystko dzisiaj jest w tym odcinku. Gaś ogień, mówię. Albo nie gaś ogień, dzwoń po pomoc. Przecież ty tego nie ugasisz sam. Nie no, chodź tu. Pomoc. Remiza. No i idź spać, albo się umyć. Pół kuchni spłonęło. I co, zaraz może jeszcze zadanie domowe spłonie. Dobra, udało się. Nie mamy piekarnika. Jednak piekarnik muszę wstawić, dlatego przesunę to i wstawię piekarnik. Może tym, że... Jaki mieliśmy ostatnio ten? Nie pamiętam już. Może wstawię im taki trochę lepszy, niech mają. Taki z podstawki, kuchnia gazowa. No. I sprzątać to.
Muszę lecieć, następnym razem uważaj, cześć.
No, więc pozwoli... postanowiła sobie po prostu sok wyciągnąć. Zasiej coś. Co tu mamy? Fasolę, martwą truskawkę i pieprz. Zasiej bakłażana. O, ponaglenie mamy, okej. Zaraz zapłacimy. No można zebrać już tą fasolkę w sumie. Co prawda jest chorobliwa. Ej, Janina już narysowała ten obraz. Janina obraz. Narysowała obraz. Dokładnie. Okej, mam już trzy obrazy. Teraz pora na Jana. Jan, nie siadaj sobie na krzesełku, tylko będziesz malował obraz. O, twoja narzeczona chce cię pocałować. No to daj się pocałować. Ojeju, jacy oni są słodcy. Twoja kolej na malowanie obrazu. O, a ten teraz do Janiny. Dobra, zróbmy kolejną intrygę. Niby, że... Co? On sam z siebie ją teraz wziął i pocałował. Gorąco. Aha, czyli już mu się znudziła Michalina i teraz Janina, tak? I ona tak się na to zgadza, tak? Przecież on cię zdradził. I co za... Nie. Zaprzyjaźniła się z nim tylko, ale nie zakochała. To w takim razie mi się to podoba i robimy intrygę. Ej, nie wiedziałam, że oni mogą rozmawiać z simami, którzy malują obraz. Ona chyba z nim rozmawiała. Duch Teresy pojawiła się.
Jest intryga. Patrzcie na to. Patrzcie, co on, on w ogóle się nie... On się nie patyczkuje. Zakochali się w sobie, widzicie to? On chce z nią iść na randkę i on chce z nią zrobić bara-bara. Ja nie wytrzymię. Piotr nie ma żadnych skrupułów po prostu. O nie, wystraszyła go! Teresa, jego była kochanka za życia, zobaczyła, co on robi, gdy ona nie żyje i go po prostu wzięła i przestraszyła. Proste. O, namalował. Aha, namalowałeś taki sam obraz jak Janina. Fajnie. No, kreatywny jesteś. No, ale namalował tak, to namalował. Maciek jeszcze musi namalować obraz, tyle że Maciek trochę teraz nie ma czasu na takie rzeczy. No i znowu wszystkie łóżka zajęte. A my zaraz do pracy. No i mamy słabe aspiracje. Prześpij się chwilę tutaj, no i zobaczymy. Spróbuj trochę w tej naturze posiedzieć, to może ci się ten entuzjazm odblokuje. Pielęgnuj. Podlej jeszcze. Czemu Mateusz tu przychodzi do nas w nocy? Co za creeper? Sprawdza, czy Janina go nie zdradza chyba. Dobra, jedź do tej pracy, trudno. Może się zdarzy cud. Wilk przyszedł! W końcu przyszedł wilk o imieniu Lisek. No, pięć simów mnie kocha. Nieźle, Piotr. Tak! Awansował! Obrońca wielorybów. Awans w karierze zwykle oznacza mniej konkretnej pracy, a więcej czasu poświęconego na kierowanie innymi. Jako obrońca wielorybów spędzasz większość dnia za biurkiem ze słuchawką przy uchu, gdy naciskasz na biurokratów w SimCity, aby przyjęli bardziej surowe obostrzenia prawne dla ochrony wielkich ssaków morskich. To nie jest praca dla prawdziwego mężczyzny, ale niewiele jej do tego brakuje. Maćku, gratuluję ci. Widzę, że jesteś bardzo zmęczony, więc należy ci się chwila odpoczynku. Tak, i co tam masz? No nie, technika, dwa razy kondycja, sprzątanie, dwóch przyjaciół. Będziemy to cisnąć ostro. Michalina przyjechała z tobą? Jak to się stało? Przecież wy się nienawidzicie. To znaczy, jesteś na nią zły, chociaż nadal ją kochasz. Jakie masz teraz ubranie do pracy? Jeszcze mi pokaż. <gasps> Co się stało z rybkami? No nie mówcie, że... O, jakie fajne masz ubranie. Takie samo jak wcześniej, tylko masz jeszcze wianek. Ale jak to rybek nie ma? Przecież wczoraj je karmiliśmy. No nie mówcie, że te rybki tak umierają szybko. Nie, no, nie wytrzymam tego. Uzupełnij je. Fajne masz włoski, Maćku, w tym. Kurczę, musisz jutro sobie wziąć urlop totalnie, bo nie zaawansujesz. I może w środę zaawansujesz, jak się wszystko dobrze potoczy. Nie wiem. Na razie musisz się przespać. I jesteśmy na ostatniej prostej.
Dobrze, to myślę, że to będzie tyle w tym przedostatnim odcinku serii. Dużo się dzisiaj stało, więc myślę, że kolejny odcinek to już będzie ostatni. Dobrze, są wrogami, na tym zakończmy i życzę wszystkim miłego dnia. Bardzo się cieszę za wspólne oglądanie. No i do zobaczenia w następnym. Pa!